Cześć kochani!
No hej, hej.
<laughs> Witamy na vlogu. Jedziemy, kochani, teraz z mamą do Kielc, dlatego że ja mam psychologa i trzeba jeszcze pozałatwiać jakieś sprawy, tak?
Tak.
Jest trochę dzisiaj zimno, ale trzeba się ciepło ubierać, żeby pupa nie zmarzła. <laughs> Ja mam czapkę ze sobą, także teraz się ubieram.
A komu ładnie w czapce, to nosi, no.
Mamo, to nie chodzi, że ładnie, tylko ma być ci ciepło.
No, no.
<laughs> No nie ma śniegu, a było tak pięknie.
Tam jest troszeczkę.
No, ale nie ulepimy bałwana.
No nie.
<laughs> A było tak ładnie. No cóż, może jeszcze spadnie, no na pewno.
No, przecież dopiero kalendarzowej zimy jeszcze nie ma.
Zima się. A no właśnie. <laughs> La la la. Sia la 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 la. Sia la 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 la.
Koniec.
Mercedesa kropka p l. Ja bym zmieniła na dole w w w kropka trzeba mieć hajs kropka p l. Jechałyśmy do galerii. Galerii, mamo. <laughs> Jak te galerianki. <laughs> Żartuję. <laughs> Teraz jesteśmy w galerii. Właśnie weszłyśmy do galerii. Jak się pani czuje w galerii?
A średnio na jeża.
Parę słów do kamery. <laughs> Dlaczego, dlaczego średnio?
Tak sobie
<laughs> A panią?
podgląda. Ojej.
Śledzę panią.
Nie śledzić. Zakazano.
Nie za, gdzie, gdzie zakazano, proszę panią. Jesteśmy, kochani, w sklepie z ubraniami. Ma dorwała jakieś ubranko.
No nic, tak sobie zobaczę.
Dobrze, proszę sobie przymierzyć.
Aha.
X X S K. K. Mm, nadal nieduże? To ta takie...
Taki fason.
Nie, nieładnie to wygląda. Bardzo w tym wyglądasz szeroko. A weź S, weź eskę.
Nie.
Eseczkę.
Nie.
Nie? Kochanie, jak już ładnie się zrobiło. Takie piękne, ładne kule świąteczne. Super to wygląda. Zobaczcie, kochani, jaka fajna piżamka z ciasteczkiem. Taka świąteczna. Mega. Fajnie to wygląda, nie?
No, no to też fajnie.
<laughs> Ciasteczkowa, świąteczna.
No.
<laughs> Fajna. A to musiałby przymierzyć.
No. Ta koszulka taka nie jest cienka.
Nie.
Zobacz.
No taka dosyć...
Taka masywna trochę.
Nie będzie mi za gorąco, bo u nas to ciepło w domu. <laughs> Fajna, ładna. Dałyśmy z mamą troszeczkę ubrań. Zdążyłyśmy jeszcze przed tym, aż pójdę do pani psycholog. No ale musiałam chwilkę przerwać.
No i teraz zmierzam. Dzisiaj jest trochę chłodno, taka wilgoć, wiadomo, zima, ale człowiek po tej pięknej jesieni, no to wiecie, tak się jeszcze troszkę nie może przyzwyczaić. O, zielone. Także szybko sobie przejdę. A ja już jestem, czekam, bo jeszcze mam pięć minutek, a w sumie to cztery minutki, bo nawet długo nie stałam na tych pasach, tylko że może ktoś jeszcze być i nie chce się po prostu wpychać. Bo tutaj po prostu jest tak, że yy, jesteśmy na daną godzinę, chociaż i tak pani sobie tak roz-, stara się to rozplanować, żeby po prostu się z nikim nie spotykać, nie? Ale dla mnie to tam obojętne, czy ja kogoś spotkam, czy nie, także yy, dla mnie to tam żaden wstyd. Właśnie super pokazywać, że się korzysta z takich miejsc, z psychologa czy z psychiatry, bo naprawdę warto yy, sobie dać pomóc. <laughs> Jak ma nam, nam być lepiej, no to czemu nie? Mam już od pani psycholog i tak mi jest teraz cieplutko na serduszku. Jak wiecie, tak się wygadacie, także polecam. Jeśli ktoś ma tylko taką y, możliwość, no to korzystajcie. Były te w kalendarzu, co takie pyszne były.
No to weź je.
Ale to są białe, a są ciemne. O, są. Jakie to jest mega dobre. <gasps> Matko Boska. <laughs> O.
No to weź jedno.
Wiesz, jakie to jest dobre?
Ojej.
Ja podniosę, mamuś.
Dobrze.
Ja podniosę.
Ty, ty co chcesz, to widzisz od razu. No to co?
Patrzę na ciebie, no. <laughs> Widzę. Oh my god. Oh my, oh my gosh, czy my god. To jest kalendarz? Nie, to są słodycze. Dobra, idziemy stąd. Uciekamy. A tu są te kalendarze. Proszę. <laughs> Jakoś się miniemy. <laughs> A, tu to z Dame to już widziałam, wiesz co w tym. W Action. Te cukiereczki.
Mhm.
Z Dame. No mnie to tylko tu zabrać na słodycze.
No, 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 tak widać.
<laughs> A i co teraz bierzemy?
Po kolei.
Słucham?
Po kolei.
Nie słyszę.
Szampon potrzebny, po kolei leci.
Szamponik, proszę panią, znowu go nie ma. Nie ma. Jest ten, ten bierzemy zawsze, ale nie ten kolor. Nie ma. Hm, dowiedzieli się, mamo, że my też używamy.
No może ten jeden weźmiemy.
No dobra, ale on tak samo pachnie?
A, to wiesz.
Pokaż. Mamuś. Tak samo.
No.
Nawet ładniej. A czym one się różnią? Bez odżywki jest pewnie.
Ten jest z odżywką.
Z odżywką?
No.
Aha, rozumiem.
Jeden nam starczy?
Nie. <laughs> Nie starczy.
Dobrze.
Dobrze, idziemy dalej.
Hmm, hmm, hmm.
Męski wziąć jeszcze.
Co?
Męski.
Dla taty? Kochani, lubię ten sklep, bo tu jest bardzo dużo ciekawych rzeczy, słodyczy i dla piesków też fajne rzeczy są. A jakiego tatuś używa?
Ale ja go tu nie widzę. Gdy.
Ale on używa da? Dove?
Nie, nie jakiś.
Ale y, szampon?
Tak.
Tata to tam, czy taki, czy taki mu weźmiesz, to dla niego to jest to wszystko to samo.
O.
O, Sajos, no.
No.
Merry Christmas, mamusiu. Everyone. A płyn?
No mamy cały.
Aha.
To weźmiemy ten do płukania.
A tu zmienili chyba. Zmienia te trasy, kochani. Nie nadążam już tym wózkiem. Szukasz chusteczek?
Nie, to jest ściereczki.
Ściereczek. <laughs> No, ściereczek. Chodziło mi...
Nie wiem, czy tutaj, bo to szyba jest pokazana, wiesz?
No to...
Nie wiem, czy to może ta będzie.
Może. Myślę, że tak.
A wezmę, zobaczymy.
A z tyłu nie napisane?
Nie, a, co to?
Małe literki. Pokaż, przeczytam. Pucerka okienna.
To do okna.
<laughs> Pucerka.
Pucerka. <laughs> Nie wiem, co to.
Tak, będzie. Dobra. Kochani, na naszym ulubionym dziale i dla naszego Potterka już mamy zabawkę taką świąteczną. Co to jest?
Choinka.
<laughs> Fajne.
A pies?
Dla pieska? Już widzę, jakby Potter w tym chodził.
Tak, akurat.
Ale patrzcie, jaka skarpeta ze smaczkami fajna. Fajnie, w ogóle fajnie zapakowana. Ty nawet, mamo, piłeczki są y, te <laughs> do tenisa, ale świąteczne. Powiedz mi, te y, duże też tak pachną jak te malutkie? No to te też, te same, mamuś. One bardzo ładnie pachną.
No weźmiemy na razie.
Taki leśny zapach fajny.
No. Dobra.
Bardzo ładnie pachną. A tych innych to, to nie znam za bardzo, a ten fajny zapaszek jest.
No, to jest to samo, bo tutaj
Mhm. Które na zajęcia dla dzieciaczków. Takie skittlesy. To bardzo lubią. Także skittlesiki bierzemy dzisiaj. <laughs> Tym razem. Ostatnio brałam właśnie te gumy, to teraz jakieś inne im wybrałam. Pokaż, mamuś. Mamusia znalazła jakiś syrop malinkowy. Witalność. Witaminka B sześć, B dwa, tak?
B dwanaście.
B dwa, <laughs> B dwa. <laughs> To co bierzemy?
No, weźmiemy.
Będziemy pić. Będziemy zdrowe.
Może jeszcze tą herbatkę malinową wezmę.
<laughs> A ona jest bardzo dobra.
Nie?
No. Malinkowa teraz na te zimne wieczory.
No. No, to się przyda.
Tak jest. Z zakupkami, bo mamusie nogi bolą, także stwierdziłam, że sama zawiozę szybko. Zakupy zaniesione, bo idziemy jeszcze z mamą do innego sklepu, ale jeszcze szybko wsiadłam do samochodu i wstawiłam nagranie na TikToczka. No i teraz mogę już swobodnie robić zakupki, bo tak to miałam, wiecie, z tyłu głowy, że muszę wstawić. Yy, no. <laughs> Także tak, kochani, a zasięg na parkingu jest bardzo dobry, także Szybko mówię, wrzucę, bo jeszcze będę jechała do cioci do szpitala, także do domku nie chciałam czekać, bo to za długo. Tak się zastanawiam w ogóle, gdzie jest moja mama, gdzie ja mam jechać, bo mówiła, że do Carrefoura, a ja nie wiem, gdzie jest Carrefour. Chyba na samym dole, tak mi się wydaje. Nie wiem. Chyba raz byłam tutaj tylko w Carrefourze. No zobaczymy, chyba do niej muszę zadzwonić. <laughs> O, siadaj.
Nie, nie skorzystam.
Podwiozę cię, będzie, nogi cię nie będą bolały. Jak tu ładnie poukładane. Teraz pakuję pomarańczki.
No, się chce już takich rzeczy.
No, w zimę to tak.
Nie ma co zerwać na ogrodzie.
<laughs> Ale poma- pomarańczy to i tak nie miałyśmy, mamo, nie wymyślaj.
Pomarańczy nie rosną.
<laughs> Kolorowe te pomidorki. Dlaczego one są takie?
Takie różne chyba.
Co?
Takie różne.
Miks chyba, nie?
Mhm. To weźmiemy te.
Pachną ładnie te warzywa tutaj. Ogóreczek.
Ładnie wyglądają, świeże.
No, ładne. No wrzuć tak, mamuś, bez zrywki. No przecież to jest, wiesz, po co tych zrywek tyle?
Ale nie wzięłaś e, torby.
Czyk. <gasps> Nie. <laughs> A wiesz, co robiłam? Szybko film wrzucałam. <laughs> Mamuś. Nie mówiłaś, że mam wziąć.
To wszystko muszę mówić.
No a jak? Jaki to ma być chleb?
No nie wiem, jakiś taki, wiesz.
Na o coś to było? O, o, o.
Nie, oskro, to piekarnia oskrowa.
A, to piekarnia.
Może weźmiemy ten.
Jaki?
Te bagietki czosnkowe.
Możemy. Musimy.
Chyba nie?
No.
Możemy wziąć.
Wiesz co, gdzie są te torby papierowe? Tam są. A wiesz co, może zapytaj pani o ten chlebek. Mamuś. Tu jest pani.
Chciałam się pani zapytać, czy chlebek taki bezglutenowy z jakiś dostanę?
A.
To?
Tu, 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 tu.
Tak. I?
Aha, dobrze, dziękujemy.
Ale, ale tak, ale są bez glutenu.
Kochani, takiego chlebka bezglutenowego, bo moja ciocia taki je, a jest w szpitalu, więc jej szukamy, bo dostaje biedna, słuchajcie, wafle ryżowe.
No.
No to weźcie, waflami gdzie się człowiek naje, nie? Także szukamy. Ja to nie wiem, nigdy nie jadłam. On mamuś jakoś inaczej smakuje?
No bo to jakaś inna mąka, wiesz.
Aha. Z mamusia wzięła tą rzodkieweczkę i bułeczki czosnkowe i chlebek. Co tam, mamuś, patrzysz jeszcze?
No, no, nie.
Mamuś, zobacz, tam są te kalendarze, co <laughs> u mnie w pokoju stoi, tylko pusty. <laughs> A wiesz, co widziałam w sklepie, tylko już nie wiem, który sklep mijam, że był kalendarz adwentowy i, i właśnie ktoś tam pytał w internecie z książeczkami dla dziecka.
O.
I super, taki wiesz, edukacyjny.
O.
Fajna sprawa. O, kochani, ja ten miałam, poczekajcie, ten miałam chyba. No, podobny. <laughs> I mi zjedli. Sushi, ja nie lubię sushi. Wiesz co, mamo, co mi się podoba tu w tym Carrefourze? To, że jest wszystko poukładane.
Elegancko.
Elegancko. <laughs> Elegancko. O Jezu, sery. I to od razu powinno być u góry wapno dla mnie. <laughs> Mm, jak ja kocham sery żółte.
Który?
Pamiętasz te serduszka? Ty mi kupowałaś. Pamiętasz, byłaś w szpitalu i mi kupiłaś, jak byłam dzieckiem.
Który wziąć ci?
To który weźmiesz, mamuś? Ja to wszy- ja wszystkie lubię.
No pytam cię.
Mamuś, wszystkie. Jaki weźmiesz, to ja zjem. Ja nie jestem wybredna.
Ten jest ser Gouda, a ten jest morski.
Ser, ser Gouda.
A ten weźmiemy.
Lepiej smakuje, jak wygląda.
O, nie rymuje się.
<laughs> Jak nie? Ser Gouda lepiej smakuje, jak wygląda. Rymuje się. Mamo. Boże.
Ale seru.
Pi- Boże, wszystkie bym zjadła. Uwielbiam. A nie, jednego bym nie zjadła. Pleśniowego. O, ile kaw. Tak się zachowuje, jakbym pierwsza raz w sklepie była.
Tak.
<laughs> My, kochani, teraz z mamą na kapuśniaczki, bo jesteśmy bardzo głodne. A pani grzeje w mikrofali.
Tak.
A, będą ciepłe. Mmm, pyszne. Ale dobry, mamuś. Już taka byłam głodna. Pyszniutki, cieplutki. Mm-hmm. Dotarłyśmy. Mamuś, otwieraj brykę. A ja mam, o tu chyba w tej kieszeni.
Chodźcie, otwieraj brykę.
<laughs> Mam?
Palcem?
A jak? <laughs> Włam. Jesteś. <laughs> Kochani, idziemy sobie na stację z tatą, na kawkę, bo musimy czterdzieści minut poczekać na zmianę opon.
Na małą kawkę.
Na małą kawkę, <laughs> bo naszego staruszka samochodzik przywieźliśmy na zmianę opon. <laughs> Także troszkę nam zejdzie. Chowała ci kawa?
Oj, jaka była ona znakomita, jak mnie brzuch boli.
<laughs> O Jezu, ty to jak coś wymyślisz. Ty uważaj. Panie, stój!
No,
No samochód jedzie.
<laughs> a to czy, czy ja ślepy jestem?
A ja wiem?
No.
Nie wiem.
Mam szkła kontaktowe.
Czekaj, panie. Panie, panie. Stój, bo jedzie z drugiej strony. Dobra, przechodzimy. Oczywiście, że po pasach.
A gdzie masz te pasy?
Chodź.
A no tak, po pasach.
Nie przyznawaj się. Jakąś pozę zrób.
No to jest poza, no, awanturnika tego samochodowego.
No to drugą pozę. No. Okej, jeszcze jedną.
<laughs> Jeszcze coś za- masz do zaproponowania?
Nic, nic.
No dawaj jeszcze.
No już nic nie mam.
No bokiem.
<laughs> Bo to już było.
<laughs> Drugim bokiem.
Pasuje?
Pasuje. Trochę śniegu.
No to w śniegu się.
Lep, ulep bałwana. Dam ci dychę, jak ulepisz.
O, dziękuję.
Jedno koło zdjęte, a drugie nie. A, robią. To jeszcze chwilę poczekamy. Halo, chodź cię przytulę, bo mówię, że cię nie przytulam.
No słuchaj.
Może być?
Ale obejmuję.
No to nie da się.
<laughs> Da się o ta... O, o.
Dobra, nie róbmy wstydu, co?
No.
Jezu, ale jest zimno. Zobacz, tato, jaki jestem Eskimos. Tato.
Widzę, widzę.
Eskimosy, co mają dwa nosy.
A gdzie śnieg jest?
Tam. Kochani, ja właśnie montuję tego vloga i jeśli Wam się podoba, to oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, żeby być na bieżąco z każdym filmem. I miłego oglądania.